Hej! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tak, tydzień temu był film, że powróciłem i teraz powracamy na całe. Co to znaczy? Otóż przez ten tydzień, który teraz minął, uporządkowałem sobie kilka spraw, takich jak co mam nagrywać, kiedy mam nagrywać, jak mam nagrywać i jak to będzie wyglądać. Więc przeczytałem wasze komentarze, dyskutowałem z wami również w komentarzach, jak i w wiadomościach prywatnych. Szczerze mówiąc, w wiadomościach prywatnych troszkę więcej, bo te pytania w wiadomościach prywatnych nie powtarzały się tak jak w komentarzach. Tak więc najwięcej chcecie CS-a, MEA, MCI i wszechstronnej serii Minecraft. Dobra, powiem wam tak. Te wszystkie cztery obietnice spełnię, jednak nie będę nagrywał tylko Minecrafta, bo Minecraft już troszkę mnie nudzi. Jednak oczywiście dla fanów Minecrafta również coś się znajdzie. I po kolei. Pierwszy wymieniłem CS. Szczerze wam powiem, że w CS-a grałem w szkole 1.6. W Global Offensive grałem sobie w tydzień może. Więc jeśli chcecie, możecie obejrzeć mnie grającego w CS-a, jednak będę na początku troszkę nobem. Będziecie musieli mnie uczyć grać w tego CS-a, rozumiecie? Więc, no cóż, zawsze uważałem się za takiego w miarę dobrego gracza, ale to już wy ocenicie, jak to będzie wyglądać w praktyce. Więc CS rzeczywiście będzie się pojawiał, tylko zastanawiam się, jak serię nazwać. No po prostu muszę się wdrożyć w te klimaty. Ale szczerze mówiąc, do CS-a mnie troszkę ostatnio ciągnęło, więc mam okazję wam się wykazać. Dobra, druga sprawa, MCI. Tutaj przygotowałem dla fanów MCI coś ciekawego. Otóż odcinki z MCI będą pojawiać się codziennie od poniedziałku do piątku. Więc taki daily MCI. W sobotę i w niedzielę będę typował kolejne prace, które również znajdą się w MCI. MCI będzie troszkę zmienione, gdyż ten typ, który mamy teraz z odcinka, trwa całe 10 minut. Więc spróbujemy to skrócić do 2,5 minuty, żeby na przykład codziennie każdy mógł sobie obejrzeć dawkę nowych itemów, które wy również tworzycie. I myślę, że to będzie ciekawe. Kolejne, co ja tu wymieniłem? MEA. Tak, MEA, MEA, Minecraft Extreme Adventures cały czas. Powiem wam tak. Oczywiście, jeśli chcecie, spełnię wasze życzenie i stworzymy kolejny sezon MEA. Tak, prób już było dużo. I zastanawiam się, czy stworzyć zupełnie nową serię na nowej mapie, czy jednak kontynuować to, co miałem. I doszedłem do wniosku, że stworzymy nową mapę i będziemy grać na nowym kompletnie świecie MEA. I nie będą to takie duże projekty jak w MEA 99, 98. Będą to mniejsze projekty, ale jednak kreatywne i zachowamy, rozumiecie, ten klimat Minecraft Extreme Adventures. Dobrze. Kolejna rzecz, to była tutaj. Chcę wam Fakasa pokazać. To było wszechstronna seria o Minecraft. No tak, ta seria was ciekawiła i szczerze mówiąc była dość popularna na moim kanale. No tak, i tutaj mam właśnie zagwozdkę. Czy tego Minecrafta jeszcze jednak tutaj nagrywać, bo jednak dużo będzie go troszkę na kanale, a nie chciałbym tylko być Minecraftowym youtuberem, tak? Więc powiedzmy sobie, że wszechstronna seria o Minecraft wróci i odcinki będą się pojawiać. Będą takie ciekawostki na temat Minecrafta, więc jeśli jeszcze ktoś gra, to może oczywiście sobie to obejrzeć, a jeżeli kogoś to nie interesuje, no to nie musi. Coś mi tam spadło. Dobra. Więc w tym tygodniu, który właśnie minął, przygotowywałem się do MCI, do MEA oraz grałem troszkę w CS-a. Tak, przyznam się, grałem w CS-a i jest całkiem ok. Więc będą pojawiać się również inne gry. Zobaczycie jakie. Tak. I to byłoby na tyle. Abyście teraz już nie czekali, dam wam pewien termin. Okej. Ruszamy. Jutro niestety muszę się wybrać do pewnego miasta, nie będę miał kompletnie czasu. Ruszamy na całe w środę. Od środy będą pojawiać się codziennie odcinki z MCI. Przypominam, od poniedziałku do piątku. Pierwszy odcinek MEA nakręcę dla was w czwartek. Damy radę. Okej, dobra. Tak. I miałem właśnie na koniec vloga wcześniejszego wspomnieć, że jeszcze potrzebuję troszkę tego czasu na przygotowanie się ze wszystkim, ale teraz obiecuję wam, że pierwszy odcinek MCI pojawi się w środę, a MEA w czwartek. No i cóż, rozkręcamy się, nie ma co. Naprawdę długo siedziałem nad tym wszystkim, więc wszystko będzie pięknie grało. A tymczasem żegnam się z wami i jeśli chcecie, możecie tylko w tych komentarzach, które są pod spodem, napisać, co chcecie rzeczywiście zobaczyć na moim kanale, bo w poprzednim vlogu napisałem wam, żebyście pisali, za co mnie zasubskrybowaliście, za co wam bardzo dziękuję, bo komentarzy było naprawdę dużo i bardzo miło mi się to czyta, jak piszecie, że zasubskrybowaliście mnie za to na przykład, że nie wiem, fajnie buduję, czy ciekawie montuję filmy. To naprawdę motywuje mnie do działania. I teraz możecie napisać, co rzeczywiście chcielibyście obejrzeć na kanale, bo ja oczywiście jestem kreatywny, mogę coś wymyślić, ale to zależy od was. To zależy od was, co rzeczywiście chcecie zobaczyć. Więc ja się z wami żegnam i do usłyszenia w środę. Tak. I później każdego kolejnego, mam nadzieję, dnia. Dobra. Siemanko.